Kurde, oto sposób, w jaki sposób wywalić, kurde, gości z napadu. Ale yes. Nap- generalnie koleś wszedł i napisał, czy ktoś, czy ktoś tu gada po angielsku. Powiedziałem, że tak. Wszystkich wyrzucił, mnie zostawił i tyle. Generalnie to są e, ciche e, obrazy. Co? Ja pierdzi... Jakie ciche? To jest sprytne obrazy, grupa Zex. No, będzie po prostu łatwo, prosto. Powinno być szybko, ale widzę, że koleś awczy. Czekaj, co? Koleś powiedział, że nie, mówi, że ja nic nie potrzebuję hakować, tylko żebym brał cokolwiek, y, on tam weźmie. Nic mu już nie odpisujemy, mamy go gdzieś. Albo nie wiem, napiszemy mu okej i tak będziemy działali na swoją rękę tak zwaną. Czyli ja będę robił, co mi się i tak żywnie podoba po prostu. Czyli będę sobie tak otwierał drzwi, bo mamy czas, trzeba zdążyć piętnaście minut zrobić elitę. Jak wiadomo, elita jest bardzo ważna, bo to jest sto tysięcy. Aktualnie, bo jest to poziom trudny. sto tysięcy dla każdego z nas, które już nie jest dzielone między nikogo. A tak tutaj, co my nazbieramy, i tak musimy jeszcze się podzielić z botami, z Lesterem. No w sumie Lester to nie, Lester to nie bot. W ogóle tak a propos, co jest też bardzo ciekawe, zobaczcie, ten koleś ma czterysta sześćdziesiąty dziewiąty level. On ma prawie taki level jak ja, nie? Tak powiem. I, mm, jestem bardzo ciekaw, czy wziął on page. Na sto procent wziął on page. Randomy nie biorą innych gości na obrazy zazwyczaj. M- rzadko kto kiedykolwiek bierze tych, żeby brać, nie wiem, Johana, czyli tego pięcioprocentowego. Rzadko kto chce go w ogóle brać. Ładny tutaj, ładnie weszło, ale za dużo jedno Q i tyle. No i tak nie ma co chodzić w pierwszą osobę, tak on tutaj wchodzi, bo i tak szybciej nie zejdziemy na dół. Oczywiście tutaj skaczącym krokiem zmierzamy do walenia karty, więc no to wiadoma sprawa. Oczywiście dostaw Drugana nie zrobił, czyli dobrze. Dobra, koleś, walenie karty, perfekcyjne walenie. Dobra, przechodzimy sobie tutaj i zwolnijmy. Niech on sobie idzie, mi się nie chce biegać. Niech on dobiegnie i nas wszystkich przetepa. Spójrzmy na bronie. Bronie pięcioprocentowe, bardzo dobrze. Niech tylko grało, że przeszedłem przez tę śluzę. No i już mogę sobie stać i po prostu wyczekać cutscenkę i zobaczyć, jak to generalnie będzie. Jak wziął hakera pięcioprocentowego, no to będę bardzo zdziwiony, bo rzadko kto go bierze na obrazach, jeżeli chodzi o randomy, a w zasadzie on jest najlepszym hakerem, jakiego można brać. Już myślałem, że on stoi i czeka na mnie, aż przyjdę. O to chodzi, że ty miałeś przejść i mnie przeteleportować. To było specjalnie zaplanowane w taki sposób. Dobrze, wchodzimy do środka i tyle. Okej. No ja idę sobie standardowo na środek i tyle. Zobaczymy, jak mu oczywiście szybko będzie się, szybko będzie to trwało to otwieranie. Mam aż trzy obrazy na środku, więc idealnie. Czy coś, nie wiem. dwa czterdzieści. Okej. dwa czterdzieści, czyli chyba rzeczywiście wziął tego Johana. W ogóle mówisz, żebym to wziął. Niemożliwe. Ale to tak oczywiście się gra, nie? Ja teraz bierzemy to D. Znaczy pierw otwieramy te dwa czterdzieści, dwa czterdzieści. Nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest pięcioprocentowy tyle dawał czasu, ale no, na czas jestem bardzo zaskoczony. Może siedmioprocentowego wziął. Też jest taka możliwość, żeby mógł wziąć pięcioprocentowego kolesio. Dobra, on sobie oczywiście weźmie F i tyle. Wiadoma sprawa. No i zabieramy sobie D. No, no spokojnie zdążymy. Może to jest właśnie siedmioprocentowy.
No, mógłby być. dwa czterdzieści ponad. dwa czterdzieści dwa. Mógłby to być nawet i siedem procent. Dobra, nieważne, potem sobie zobaczyłbym ewentualnie na tabeli, albo na końcu właśnie tego napadu, bo to... bo na pewno się skończy, więc czemu by nie wtedy tam zobaczyć. On ma tam jedną bramkę do skakowania jeszcze, to jest na cztery, wiadomo, więc on tam zaraz sobie weźmie, otworzy. Nawet szybko mu też idzie otwieranie, więc cóż, no to jest jeden z tych napadów, gdzie koleś jest koksem, no tak można by to określić. On wszystko wie, co należy robić, także będzie to po prostu easy spiel, no tak naprawdę. No, pełny, pełny easy spiel, nie? To koleś tam. E musisz wziąć jeszcze. No i git. No i uciekamy. Dobra, jeżeli to jest pięcioprocentowy, to my byśmy praktycznie skończyli, bo dwadzieścia chyba sześć sekund po różnicy jest między nim a tym trzyprocentowym, ale to zobaczę na podsumowaniu. W każdym razie, no zobaczymy, czy zdąży wyjść. Nie zdążyłby wyjść. Zabrakło dwóch sekund. Czyli jak byłby to trzyprocentowe, byśmy nie zdążyli. Ale na trzyprocentowym da się to przejść też, te obrazy, tylko że trzeba bardzo dużo losować, jak na diamentach, nie? W sensie, żeby było podejście z trzema bramkami. Jak będzie podejście z trzema bramkami, no to, to da radę wszystko zebrać, absolutnie. Ale to tylko w takiej sytuacji. No tutaj akurat, no widać, no koleś ogarnia sytuację, więc no wszystko raczej będzie dobrze zrobione. Nawet mnie tutaj wyprzedza na zakręcie. No ale wiadomo, ma mniejszy kod, więc dlatego mnie wyprzedza. Bo on idzie akurat z pierwszej osoby i skacze, ale no jak widzicie, no nie jest jakoś mega szybszy ode mnie. W zasadzie mógłbym powiedzieć, że nawet nie jest mega szybszy ode mnie, wręcz biegniemy z tą samą prędkością. Karty też zrobił. No co najwyżej do speedrunu to się tylko przydaje. Ale w zasadzie się nie opłaca robić kart. O, tutaj akurat na schodach to pierwsza osoba ma znaczenie. Ale to też nie mam co się pchać, bo też zależy czy... O, i bot się zbagował. O, wiesz co zrobić? Czy nie wiesz co zrobić? Krab. No, chyba nie wiesz co zrobić. Po prostu go walisz. I to tyle. No i proszę, jest załatwione. Ubrania się też zepsuły. Nie mamy ubrań. No trudno. <laughs> No trudno. Chodź koleś. Restart! Do ciebie wołają restart. Jaki? Żaden restart, chodź tutaj po prostu i tyle. Kurde, restart będzie mówił, elitę chcę zepsuć. Nie ma psucia elity, <laughs> gościu. A jak już to restart, to bym musiał pójść, ale z całego napadu. Absolutnie wszystkiego musiałoby iść. W sensie, że od początku bym musiał go włączyć i liczyć, że się nie zepsuje, bo to mo może być zepsute, ale nie musi. Dobra. No i idziemy. Teraz sobie tego strącamy i idziemy do góry. Więc zasuwamy ten, za tym kolesiem. Nie jestem pewien, czy już kiedykolwiek nawet z tym kolesiem grałem te napady, no ale to jest jeden z tych napadów, gdzie koleś będzie generalnie wszystko ogarniał. Praktycznie, no tylko tego glitcha za bardzo nie szczaił. Że niestety to się występuje na kasynie, ale to jest jeden z tych gości, którzy generalnie wiedzą, co należy robić na tym napadzie. No i teraz jakikolwiek samochód, no i oczywiście na helikopter. No bo wiadomo, elitka cały czas jest tutaj do zdobycia. Tylko zobaczymy, czy rzeczywiście pojedzie na ten helikopter, no. Bo ja nie będę mówił, no szkoda byłoby to marnować. A w sumie to już było na samym początku. Ale będę, to jest rzecz, którą na pewno na sto procent powtarzam piętnaście tysięcy razy już.
Że za elitę jest sto tysięcy gratis. Jak się wyrobimy, a się na sto procent wyrobimy w te piętnaście minut, wręcz nie ma opcji, żebyśmy się nie wyrobili. Okej, no i świetnie. Wychodzimy i idziemy zaraz sobie tutaj do góry. Ciekawe, czy spojrzał, czy jest ten helikopter, bo od tej strony najlepiej jechać, żeby zobaczyć, czy aby się zrespił. Jak się nie zrespił, no to trzeba trochę odjechać i znowu przyjechać. Jakaś tam szansa na to oczywiście jest, żeby się nie pojawił, ale często się pojawi. O, a szybko spację kliknąłem. Co? Ty widzieliście, co z tą postacią się stało? Ta postać jakieś fikołki dziwne zrobiła. Dobra, chodźmy tutaj do niego. Serio, ona jakiś dziwny fikołek teraz odwaliła. Teraz znowu się nie złapała. To jest z nią nie tak. Dobra, wsiadaj i odlatuj. Jedź do tego, do kupca. Kurde ty, ale oberwaliśmy. Już cały helikopter się dymi. No trochę nie najlepiej, żeś to rozegrał, wiesz? Mogłeś nie przelatywać między tymi budynkami i polecieć trochę w inną stronę. A moja postać mogła się złapać, szczerze, bo się dwa razy nie złapała. Jeszcze piszę, nie pisz nic, koleś, tylko e, kieruj tym. Bo jak puścisz kierowanie, to jeszcze się o drzewo jakieś rozbijemy i tyle będzie. Po prostu leć, leć i zapomnij tym, o tym, co się działo. To już było, minęło. Po prostu leć, leć, leć przed siebie. E, w ogóle samochody chyba były pomiędzy, więc wydaje mi się, że będziemy mieli kupca w tych e, lasach, jeżeli to tak było. Lasach Paleto, czyli tak zwanym moim tartaku, jak to zwie. Więc będzie chyba git. Chyba git sobie da radę. Zobaczymy tylko. Nie no, no cóż no. To jest jeden z tych napadów, no którym po prostu wszystko wychodzi, no bo koleś jest prosem, nie? Koleś po prostu ogarnia temat. Tyle, co najwyżej to, że helikopter się troszeczkę dymi, no bo źle trochę poleciał, no i nie wiedział, co zrobić, tylko na tego glitcha. Że w sensie, że trzeba po prostu przeskoczyć i liczyć to, że się go walnie i kamera go nie zobaczy. Albo się nic nie zwiesi i tak dalej, co nie? No różnie może być, ale tak, tak to generalnie wygląda. Miejmy też nadzieję, że mu nie przyjdzie jakiś dziwny pomysł, aby po prostu, nie wiem, skakać z tego helikoptera. Bo wiadomo, sytuacja jaka jest, że to może nie być najlepsze zawsze rozwiązanie. Bo to nie wiadomo, czy da radę przeskoczyć, co nie, czy też nie, ale zgadowując na jego level na pewno dałby radę. Cóż, nieźle, nieźle, nieźle. W ogóle to sobie wejdę potem na Social Cluba, zobaczymy, czy koleś ma prywatne konto, czy też nie. Jak ma prywatne konto, no to niestety nic się nie pojawi, ale jak ma publiczne, no to zobaczymy sobie, <laughs> ile koleś generalnie zarobił, nie? Na tym levelu. Tak jestem bardzo, jestem wtedy tego ciekaw, jak to u niego wygląda sytuacja. Ale tak czy siak nieźle, dwa miliony z tego dla mnie to będzie trzysta tysięcy, czyli wiadomo, to jest typowe. No i będzie do tego elitka jedenaście pięćdziesiąt, no czas jest wyśmienity tak naprawdę, naprawdę. Czas jest kozacki na taki napadzik, no i do tego sto tysięcy, dlatego czterysta siedem tysięcy wędruje na moje konto. To jest oczywiście bardzo dobry hajs za pomoc na napadzie, taki aktualnie, no to to już jest bardzo nieźle. Bardzo, bardzo dobrze to jest. I też oczywiście wiadomo, nie ma co dawać randomo więcej niż piętnaście, ale jak ktoś daje więcej niż piętnaście, no to jakby to powiedzieć, to czemu nie korzystać z okazji, co nie? Jak ktoś już daje, no to niech w takim razie będzie. Będzie w takim razie tak już to rozgrywane. No napad z koksem jakimś to był, no napad z prosem. O, nawet salon ma jakoś jeszcze tu ładnie rozdobiony. Ja... nie, Johana brał. Nie, Johan, Johan to jest pięcioprocentowy. O, no i brano odpowiednim hakerze jeszcze wszystko. Nie, no to, to, to koleś w takim razie widać. Widać, że koleś ogarnia temat po prostu. Można mu tylko napisać, że G G i tyle.
Bo koleś generalnie wszystko ogarnia, wszystko ogarnął dobrze, no tylko nie wiedział, co zrobić na tego glitcha. I to właściwie tyle. Więc no to jest jeden z kolesi, którzy generalnie ogarniają temat. <laughs> Dobra, więc w takim razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć, oby więcej takich koksów się trafiało. Wtedy te napady na kasyno to będzie po prostu czysta przyjemność do grania.